Idziemy na tą mapę? Tak, myślę. Dawno, dawno jej nie było. W sensie nie przepadam za nią, ale raz na kiedy wy, wypadałoby zagrać. Może zginę? Ale z oczywistych względów profeska.
Here. Take a look at the equipment and prepare accordingly.
Bo e, same koszmary były grane.
I've also written some notes on the whiteboard. There have been new reports of a cursed object nearby. This must be the reason that the ghost was summoned here. Take a look. You may
Tylko ja zapomniałem, że ta mapa... O Jezu, zapomniałem, że ona mi ścina. Ale może to nie będzie tak strasznie wid... Kość na wejściu. Może to nie będzie widoczne na streamie. Szkołę? O nie, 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 nie. Szkołę chyba ostatnio cztery albo pięć razy grałem. I to, i to wcale niedużych, niedużych odstępach czasowych. Na ostatnich streamach. Na ostatnim albo na przedostatnim streamie grałem szkołę koszmar. No i tam długo się... Tam się długo z duchem męczyłem, ale no, w końcu, w końcu, w końcu się, w końcu się udało. Jest skrót na Discordzie, chyba, chyba już nawet na YouTubie, ale na Discordzie na, na pewno, nie wiem, nie wiem jak z, z YouTubem. Co, co? Serio? Taką mam sklerozę? Aż muszę spojrzeć. Asylum? Eee, tu. Asylum był, Asylum był grane, już ci mówię nawet. dwudziesty czwarty grudzień. Jeśli co, co, co kojarzę, to był wie, wieczór. Wieczorny stream. Tak, tak, tak.
So, solo Koszmar z Asylum, dwudziesty czwarty. Na Discordzie, na, e, na shotach, skrótach live jest link do Twitcha. Nie, nie wiem jak z YouTube'em, ja nie wiem jak z YouTube'em, czy na YouTubie już jest. Jesteśmy trzy. A ostatnia szkoła była gra na koszmar, to ty do mnie gadasz, że pro. Aha. <laughs> Czy ty, duszku, tu jesteś? Czy te poduszeczki startują w takich pozycji? Where are you? Freezing! A ty, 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 ty. Tylko tutaj, czy tutaj? Cześć! To było mega dziwne. Czy ten freezing jest... No nie, telefon.
Szkołę do dziesięciu minut, to, to, do dziesięciu minut to musiałby się cud zdarzyć. To jest niewykonalne, bez cudu. Musiałbym ducha znaleźć tak o. A czasem same, same poszukiwanie ducha dziesięć minut, minut trwa. Może kiedyś się tego podejmę. W sensie, czemu nie? Ale dzisiaj, ale dzisiaj nie. Po tej mapie będę chyba kończyć. W końcu Sylwester, obowiązki. Hmm, ale coś, coś czuję dużo, dużo powtarzania <laughs> tej mapy. Jeżeli takie coś chcemy się bawić. Jak ja mam tu zobaczyć orby, przepraszam. No chyba bym wiedział. Chyba że... Wait, bo ty z tego namiotu wyszłaś. Może? Może? Nie sądzę. Ale to mapy ścina. Oj, oj. Prędko znów to ja jej nie zagram. Idziemy poszukać przeklętego przedmiotu. Pianki. Miam. Tu jest freezing, no come on, duszek. Nie, dobra. Idziemy poszukać przedmiotu, zaraz się z tobą zajmiemy. Może tu będą orby. Zalicza coś? To zdjęcie? Co, co ty gadasz w ogóle? To było pytanie, a nie, a nie twierdzenie.
Psie! Ja cię bardzo proszę, psie. Może coś znajdę. No, no, moim, moim podstawowym problemem jest to, że nie znam zbytnio spotów, gdzie mo- mogą być jakieś itemki. Mało tą mapę gram. Bo, bo, bo laguję, bo za nią nie przepadam. Może być w tym domu duch. Może. A racja! Zapomniałem! W sensie... Mogą być... Prawda, ale chyba też się zdarzają też w dalszych zakątkach mapy. Jeszcze zerkniemy na wejściu. Jezu, ale to ścina. Jak to wygląda na, na streamie? Ścina coś? Jak to jest, że inne mapy działają bez problemu? E, tu nic nie ma. Dobra, nie będę poświęcać nie, nie wiadomo ile, ile czasu na to. Na poszukiwania.
E, nie, dajcie to. Sól zaraz. Ile sanity? Kontrolnie. osiemdziesiąt. E, raz chyba kiedyś ugrałem tą mapę na koszmarze. Czy ty włączyłeś palnik? Dajcie mi latarkę. Duszek, poparzysz się i co będzie? A. A kto, kto ogarnie kość? Zapominalski jestem. Ej, to w sumie mogę teraz sobie wziąć takie coś. E, okej. Pytanie, czy tu jesteś? Tam się tłuczesz. Cześć? Jak to jest, że tam się tłuczesz, a po chwili tu się pojawiasz? W sensie Ghost Event, okej. Jest to jakieś wyjaśnienie. Myślę, prędzej czy później wdepniesz w tą sól. Are you here? Are you close? Where are you? What do you want? Are you close? Are you here? Are you friendly? Give us a sign. How old are you? Are you close? Are you here? Are you friendly? Teraz znajdź ewentualnego Spirit Boxa. Duch może być właściwie tu wszędzie, wszędzie, wszędzie. Gdzie jest kamera? Ja kamery nie przyniosłem? Tam jest kamera. Aha! Aparat, gdzie aparat?
Jeden? No i niestety tylko jeden. Are you here? Are you close? Where are you? What do you want? Are you close? Are you here? Are you friendly? Give us a sign. How old are you? No chyba nie gadasz. Where are you? Are you close? Are you here? Are you friendly? Where are... Gada! Czy zostawiasz odciski? W sensie orbów to ja chyba nie widziałem. Gdzie kamera? No nie, orbów nie ma. Czyli mimik odpada. Czy to Onryo? Albo w sumie Twinsy. To, to, to znaczyło tak czy nie? <laughs> Ojej. No, łyknijmy tablety. Chcemy zostać chyba zhunteni. Nie, to jest śnieg. To nie są orby. Orbów nie ma, patrzyłem.
E M F-ka do Twinsów. E, z... Lotów nie będzie. Czym? Z pismem? Nie, tego też nie będzie. Aha, E M F-ka do Twinsów, bo mam dwa dowody. Odciski albo orby. To było? Nie, to był Ghost Event. Dwie świeczki. Jeśli to on, no to mnie zaatakuje. Cholera. Mogę czasem zginąć. Trzeba by sobie... Tutaj sobie muszę przynieść e, smudge'a. E, jeden, to, to. O. Okej. Wiem, że tu jesteś. Ej, czy ty jesteś teraz na wejściu? Naprawdę?
No, jeszcze by się przydały krucyfiksy. Ale raz poszła świeczka bez hunta. Do something, Jenny. I know you're here. W ogóle gdzie jest freezing? Okej, nie pytam. Gdzie jest freezing? Jenny, gdzie ty jesteś? Jenny! Współpraca. Gdzie jest freezing? Do jasnej anielki. Are you here? Okej, jesteś tu. Tak, jesteś tu, jesteś tu. Poszedł krót bez hunta. Boże, e, świeczka. Czyli to... Czyli co, twinsy? Bo zdmuchujesz świeczki bez hunta. W sumie krucyfiksa bym przyniósł, to by pom- pomogło wiele.
Ach, było dwa wziąć. Ale jeden powinien też syknąć. Naprawdę! Ja myślałem, że to hunt. Jak urzuciłem? Ludzie, krucyfiksa zgubiłem, oczywiście.
Hurt.
Dobra, nie gadaj, duszek. Po powiedz lepiej, gdzie jest krucyfiks. Mi Jednak mimik!
Old.
Hunt me. What do you want?
Attack.
Attack then. What are you waiting for? Do it. Do it, do it. Do it, do it. Cholera, duch jest cichy. Plus generator włączony. Kiedy ja skojarzę, że hunt się skończył. Poczekamy jeszcze chwilę.
Chyba już. No. Mamy zadania, mamy jakieś zdjęcia, mamy ducha. Na razie nie, nie mogę siedzieć dłużej sobą w duszku.
Welcome back. I've got some jobs ready for you.